Cześć! Nazywam się Iwo Scelina. Od ponad dwudziestu lat pracuję z młodzieżą. Przygotowuję ich do różnych egzaminów. I tych, które kończą szkołę podstawową, i tych, które kończą gimnazjum, już nieistniejące, i tych, które są zakończone egzaminem maturalnym. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć, w jaki sposób przygotować się do napisania pracy. Każdego typu pracy, więc trochę rzeczy technicznych. Zapraszam. Tematy w ramach egzaminu, mówię tutaj o egzaminie po ósmej klasie, są również sprecyzowane jako te, które zaliczane są do twórczych. Tematy twórcze wymagają zastosowania też takiego typu tekstu, który jest właśnie tekstem twórczym. Po pierwsze, chciałem, żebyśmy spojrzeli na opowiadanie, ponieważ może się pojawić takie pytanie, takie polecenie w ramach jednego z tematów proponowanych do zrealizowania. Napisz opowiadanie. I to, co jest istotne przy okazji realizowania pracy tego typu, to to, żeby zachować jak najwięcej elementów, które są charakterystyczne dla opowiadania. Może to się wydawać dziwne, natomiast yy, dla potrzeb egzaminacyjnych istotne jest sprawdzenie, czy tekst, który dostarczasz, ma rzeczywiście spełnione kryteria opowiadania. O tych kryteriach za chwilę sobie powiemy. Po pierwsze, musimy sobie powiedzieć, jaki ma być kształt tego, co nazywamy Twoim opowiadaniem. Opowiadanie jest zaliczane do tematów twórczych, to znaczy, że muszę się wykazać jakąś swoją inicjatywą. Ale jednocześnie należy pamiętać o tym, że jest to taki temat, który będzie też sprawdzać Twoją znajomość tekstu. Zatem ważne jest, żeby pisać o tekście, żeby odwoływa-, odwoływać się do tych elementów, które są elementami tekstu, który wykorzystujesz, żeby napisać swoje opowiadanie. Nie wymyślaj, nie twórz nowych rzeczywistości. Trzymaj się tej wersji, która jest wersją tekstu znanego z lektury. Uzupełniaj ją, to jest ten element twórczy, uzupełniaj ją swoją wyobraźnią, uzupełniaj ją bohaterami, których tam wprowadzasz. To możesz być ty, ale to może być dowolnie wprowadzony bohater, chyba że ewidentnie temat będzie wymagać tego, że masz opowiedzieć swoją historię w jakimś tam literackim miejscu, czy też w kontakcie z jakimś literackim bohaterem.
Co ma być składowymi elementami takiego tekstu, który nazywamy opowiadaniem? Po pierwsze, musisz oczywiście wprowadzić w tę sytuację, która będzie zasadniczą akcją Twojego opowiadania. No więc na pewno musi być jakieś wprowadzenie. Warto zbudować taką przestrzeń, która będzie mnie teraz informowała, o czym ja chcę, o czym Ty chcesz w zasadzie opowiedzieć mi, do czego chcesz mnie zaprosić, do jakiej rzeczywistości. Później ważne jest, żeby przeprowadzić mnie przez akcję. Ta praca nie będzie specjalnie długa, ponieważ minimum egzaminacyjne na egzaminie kończącym ósmą klasę to jest dwieście słów, to nie jest długi tekst, ale prawdopodobnie jeżeli zaczniesz pisać opowiadanie, bez problemu ten limit dwustu słów uda Ci się osiągnąć i jesteś w stanie napisać więcej. Zatem akcja. Przeprowadzenie przez konkretne dzianie się w obrębie tego, co sobie wymyślisz, jako Twoje opowiadanie. No istotne jest, żeby doprowadzić to do końca, żeby Twój tekst nie był urwany, więc zakończenie. To też jest rzecz, nad którą musisz się zastanowić, żeby z tego, co jest przeżyciem Twoim w kontekście akcji, zgrabnie dojść do zamknięcia tej sytuacji. Takim elementem też istotnym, i chcę Cię na to uwrażliwić, jest stosowanie akapitów. Zauważ, że jeżeli weźmiesz książkę, to w tej książce masz bardzo różnorodne konstrukcje. To nie jest tekst ciągły na takiej zasadzie, że nie są zaznaczone w żaden sposób akapity. W opowiadaniach, w nowelach, w powieściach masz stosowane akapity. I te akapity są stosowane bardzo często w związku z jakimś wprowadzeniem krótkiej informacji, czasami dłuższego opisu, czasami wprowadzenie wypowiedzi bohatera jednego, drugiego. To wszystko to są akapity. Pamiętaj o tym, ponieważ to jest element konstrukcyjny. To też podlega ocenie. Zatem akapitów w Twoim opowiadaniu może być dużo. Rozumiem trójdzielność pracy. To jest trójdzielność pracy. Wprowadzam w mój zasadniczy temat opowiadania, mówię, jak to się wszystko zaczęło, potem przeprowadzam przez akcję i zamykam. To jest trójdzielność. A teraz w obrębie tego tworzę akapity. Moje wprowadzenie to będą dwa akapity. A potem będę mieć akapity w obrębie akcji, która się tutaj będzie działa. Później mogę powoli dochodzić do zamykania tej akcji i do podsumowywania tego, co chcę w moim opowiadaniu zawrzeć. Więc buduję akcję. Dobrze byłoby napięcie budować też tam, aby moja akcja dochodziła do jakiegoś ważnego momentu, do jakiegoś punktu kulminacyjnego, a potem dawała szansę na rozwiązanie i na zamknięcie, na podsumowanie moich rozważań. Mówiłem o tym, że ważnymi elementami w kontekście opowiadania są rzeczy związane z takim technicznym układem tego tekstu. Na to muszą zwracać uwagę egzaminatorzy, to jest wymogiem w ramach punktacji Twojej pracy. Jakie to są rzeczy? Warto o tym pamiętać, żeby po prostu zastosować to, a czasami naprawdę nie jest to nic uciążliwego, żeby wiele z tych elementów zostało wprowadzonych do Twojego opowiadania. Zatem, jeżeli sięgamy po opowiadanie, to nasza pamięć powinna bardzo nam tutaj pomóc i podpowiedzieć rzeczy, które powinny się tam znaleźć. Spośród dziewięciu elementów, tutaj wymienimy sobie dziewięć elementów, znaleźć się musi minimum sześć, żeby Twój tekst był zaliczony jako poprawne opowiadanie. To znaczy, żeby uzyskał w tym, w tej, w tym zakresie punktacji w miarę możliwości najwyższą punktację przydzielaną za opowiadanie. To też jest liczone. Ile tych elementów składowych opowiadania jest użytych? Jeżeli jest minimum sześć, masz szansę na to, żeby uzyskać jak najwyższą punktację z tego kawałka oceny, która akurat właśnie zajmuje się tym technicznym układem opowiadania. Jakie są składowe? Powiedziałem, że mamy dziewięć elementów. Na opowiadanie z technicznej strony składa się ich dziewięć. Po pierwsze, opis. Tekst, który tworzysz, powinien zawierać opisy. Powinien albo może zawierać, chociaż wydaje mi się, że akurat jeżeli mówimy o opowiadaniu, to opisu dobrze jest troszeczkę zastosować. Opis może nam różne rzeczy przybliżać. I w tym opisie mogą się znajdować kolejne elementy, które są składowymi opowiadania. O czym należy również pamiętać, budując opowiadanie. O tym, że jest to tekst, który dobrze byłoby, żeby zawierał dialogi albo Monologi. Dialogi i monologi sygnalizują, że coś się w tekście dzieje na takiej zasadzie, że ktoś z kimś rozmawia. Pamiętaj o tym, żeby zapisywać odpowiednio dialogi. Osoby, które się wypowiadają, to kolejny akapit, zaznaczamy myślnikiem, że jest to wypowiedź jakiejś osoby, wtedy piszemy, co ta osoba mówi. Kolejny akapit, kolejny myślnik i informacja o tym, co odpowiada jej inna osoba. W taki sposób powstaje dialog. Możemy stosować monolog, wtedy wiadomo, że to będzie wypowiedź jednej osoby. Może akurat twoje opowiadanie będzie potrzebowało takiej konstrukcji. Dlatego dialog i monolog jest zapisany tutaj jako jeden z elementów, które mogą być zastosowane. Dobrze jest o tym pamiętać, bo wiele opowiadań zawiera właśnie dialogi i monologi. Co dalej? Dalej warto, żeby dokonywać krótkiej charakterystyki bohaterów. Krótkiej charakterystyki bohaterów. Najprawdopodobniej, jeżeli trzeba będzie pisać opowiadanie, to to opowiadanie będzie się musiało odwoływać do jakiejś lektury. Zatem tego bohatera lektury warto jest opisać. Krótko, to jest kwestia wprowadzenia dwóch, trzech, czterech informacji o tym, jak wygląda, jak się zachowuje i jest to sygnał dla odbiorcy czy dla egzaminatora, że tekst lektury jest ci znany, że bohater, którego tam wprowadzasz, bohater literacki z lektury obowiązkowej na przykład, jest taką postacią, którą ty dobrze znasz. Pamiętaj, że twoje opowiadanie ma potwierdzać znajomość tekstu. To jest tekst twórczy, zatem twoja inwencja też tam jest ważna. Ale druga rzecz, która jest istotna do budowania tego, tego tekstu, to znajomość lektury, więc treści, które są w lekturze, a ty je teraz na twórczy sposób wykorzystujesz. Zatem opis, dialog, monolog, charakterystyka bohaterów, to już trzy rzeczy. Co dalej? Dalej pojawia się czas akcji, miejsce akcji. To są rzeczy, które bez problemu da radę podać na przykład w opisie gdzieś na początku. Gdzie to się dzieje i kiedy to się dzieje. Co również jest istotne? Również jest istotne to, aby spróbować stworzyć tak kompozycję tego tekstu, który właśnie przedstawiam, żeby dochodziło do jakiegoś zwrotu akcji, żeby coś się wydarzyło w tym twoim krótkim opowiadaniu.
Również w kontekście akcji wziąć pod uwagę można występowanie punktu kulminacyjnego, czyli najważniejszego miejsca w tej historii, którą opowiadam. Wydarzenia mogą doprowadzać do punktu kulminacyjnego. Wtedy mamy ten najistotniejszy element, który się dzieje i później po punkcie kulminacyjnym akcja zasadniczo zaczyna nas prowadzić do rozwiązania całości opowiadania. Więc punkt kulminacyjny również będzie jednym z elementów w opowiadaniu. O czym jeszcze można pamiętać, pisząc opowiadanie? Do tej pory żeśmy wykazali siedem elementów, które są składowymi. Więc jeszcze dwa. Retrospekcja. Czym jest retrospekcja? Retrospekcja to jest spojrzenie na wydarzenia wcześniejsze. W niektórych opowiadaniach, powieściach, książkach jest to stosowane. Mamy wprowadzoną taką informację, która dotyczy wydarzeń, które działy się przed tymi, które właśnie teraz opowiadam. To są elementy retrospektywne. I pisząc twoje opowiadanie, możesz wprowadzić taką konstrukcję. Konstrukcja retrospektywna może teraz pomóc tobie w wykazaniu, że znasz tekst lektury, bo na przykład to, co będzie elementem przez ciebie wprowadzanym w retrospekcję, to właśnie będzie informacja o tym, że masz świadomość tego, że w historii bohatera coś się konkretno, konkretnego działo. Że opowieść, w którą ty nagle wskakujesz w tym fragmencie, ma swoją wcześniejszą historię i że ty tę historię teraz potrzebujesz, żeby pokazać, jak ona wpływa na to, co teraz się dzieje w tym miejscu, w którym ty ją chcesz opowiedzieć. Ostatni element w ramach naszej opowieści i dziewięciu elementów, które mogą wchodzić w skład opowiadania, to podsumowanie, czyli puenta. Puenta w twoim opowiadaniu również może się znaleźć. Nie jest konieczna, natomiast możesz doprowadzić do jakiegoś podsumowania, które będzie takim podsumowaniem związanym z jakimś ważnym zdaniem, z doprowadzeniem do spostrzeżenia, które zapiszesz jako na przykład cytat z kogoś ważnego dla ciebie, albo na przykład zastosujesz tam jakieś przysłowie. Możesz tak zamknąć swoją opowieść. I w tym momencie doprowadzisz do puenty.
Opowiadanie zatem w takim układzie pozwoli Ci opracować historię, którą chcesz przedstawić. Historię związaną z tekstem literackim. Nie da rady na egzaminie pisać innych opowiadań. Inne opowiadania zachęcam, żebyś mógł pisać poza egzaminem. Na egzaminie będzie sprecyzowany temat, że opowiadanie ma pokazać, że znasz tekst. Tekst lektury, która będzie tam albo zaproponowana, albo będzie informacja, że ty masz wybrać sobie spośród konkretnych lektur. Masz do wyboru te dziewięć elementów, które pojawić się powinny w twoim tekście. Pamiętaj, minimalnie sześć z nich, minimalnie sześć z nich trzeba zastosować, żeby otrzymać punktację w ramach kompozycji opowiadania na najwyższym poziomie. Tego wymaga sposób oceniania opowiadania jako tekstu egzaminacyjnego. Więc z dziewięciu potrzebujesz sześć. Zauważ, że niektóre z nich naprawdę nie wymagają wielkiego wysiłku, żeby wprowadzić to w tekst, ponieważ są związane z tym, co i tak tekst powinien zawierać. Akcja, która jest zasadniczym fragmentem opowiadania, musi mieć przecież swój czas, miejsce, muszą być wydarzenia, więc zwroty akcji też się tam mogą pojawiać. Ta akcja może mieć punkt kulminacyjny i dobrze by było, żeby właśnie do takiego punktu najważniejszego, najistotniejszego dochodziła. Więc już mamy raz, dwa, trzy, cztery elementy. Opis jak najbardziej jest potrzebny. Charakterystyka bohatera to też jest rzecz ważna, ponieważ pokazuje, że znasz tekst, że tekst nie jest ci obcy. Dołożysz do tego jeszcze dialogi, które są prowadzone między bohaterami, których ty właśnie tutaj wprowadzasz w opowiadanie i masz już komplet elementów charakteryzujących opowiadanie po to, żeby egzaminator mógł przydzielać najwyższą ilość punktów właśnie w tym zakresie, w zakresie konstrukcji opowiadania. A to jest istotne wtedy, kiedy mówimy po prostu o takich rzeczach technicznych. Techniczne rzeczy mogą wpływać potem na realizację. Warto o nich pamiętać. Twoje opowiadanie najprawdopodobniej będzie miało jakąś narrację. To ty będziesz decydować, jak przebiega akcja w twoim opowiadaniu. Pamiętaj, żeby była logiczna, żeby to, co się dzieje po kolei, było rzeczywiście takim układem, który będzie pokazywał historię do wyobrażenia sobie w kontekście tekstu, który używasz.
Jedna uwaga, która jest taką uwagą istotną, mam wrażenie, że ważna ze względu na pracę właśnie taką twórczą. Staraj się unikać takich momentów, że jak najdokładniej odtwarzasz tekst. To ma być praca twórcza. Wymyśl coś, co możesz, czym możesz wzbogacić treść lektury, którą chcesz przytoczyć. Niektóre teksty obowiązkowe w ramach egzaminu są naprawdę krótkie. Da radę je zapamiętać. Czasami nawet da radę zapamiętać dokładnie zdania, które tam się pojawiają. Ważne, żeby wzbogacić to. Twórczo wykorzystać treść lektury. Nie zmieniać jej, ale twórczo wykorzystać, dołożyć jeszcze obserwację, którą ty jesteś w stanie wymyśleć i zbudować w tym momencie twoje opowiadanie o tej lekturze, twoje opowiadanie o bohaterach, którzy tam się pojawiają. Ten tekst jest bardzo mocno twój, a jednocześnie sprzedajesz informacje dotyczące tekstu. Pokazujesz, że ten tekst naprawdę pozostał ci w pamięci, żyje w twojej pamięci i jesteś w stanie odwzorować go w taki sposób, żeby stworzyć nową historię zanurzoną w świecie, który jest w tym tekście pokazany. Powodzenia!
Jeśli jesteś zainteresowany zagadnieniami związanymi z językiem polskim, czy to z kulturą, czy to z literaturą, czy z szeroko pojętym systemem języka, zapraszam Cię. Zasubskrybuj ten kanał, bądźmy w kontakcie, daj swój komentarz. Możemy razem osiągnąć sukces. Twój sukces jest miarą mojego sukcesu. Do zobaczenia.